Hej, hej, witam w kolejnym odcinku z Horizon Forbidden West. Ostatnio nam się tutaj udało wyzbierać ostatni artefakt, czarną skrzynkę. I nie tylko, a teraz zajmiemy się... A i też drona badawczego, a teraz zajmiemy się tutaj żyrafem, który tutaj sobie rezyduje w wodzie. Powalony. Czego stąd widzę? Widzę. Pytanie, czy do niego dojście będzie takie łatwe, a może nie tyle łatwe, co nie będzie problematyczne. Myślałem, że to jest
That sounds like a Tallneck. It's probably the one I heard about.
sporo to skrzynek, no ale okej. Tutaj i my musimy do niego chyba co dopłynąć po prostu.
It talks. Better be careful. Something seems to have knocked the Tallneck down. Maybe the current. I better take a look at the damage.
Jezu, już myślałem, że coś tutaj... Zanurkujmy, będziemy incognito. Żyraf lądowanie. A, brakuje...
Two parts are missing. Is that what the low tide was going? Might be able to find the parts at their nest.
No dobra, to teraz do gniazda jastrząbłysków. Czyli tam. Dobra. Easy peasy.
I shouldn't use frost on it.
Ogień. Ogień.
Those Tallneck parts must be up there somewhere. I just have to get to them.
Jak się okazuje, to nie będzie takie łatwe.
Dobra. Kolega, ale obróć się, proszę. Dobra. Trzeba było być po prostu szybkim. Okej, nie w tym gnieździe.
Nests. Wonder if this is where those sunken tallneck parts ended up. That looks like the part I'm looking for. Guess I'm picking this up. That's over with.
No i dobra.
I should pick up that part now.
Ale to jest jedna z dwóch części, nie?
That's the end of that. And I got a hold of one of those tallneck parts.
Okej.
One down, one to go.
One to go. Bo to wygląda jak jakieś ruiny stadionu w ogóle tutaj, gdzie jesteśmy, nie? Bo to pewnie są ruiny stadionu. Teraz jak tam wejść? To jest dobre pytanie. Bo tu jest tyrolka, ale ona raczej jedzie tylko w jedną stronę, nie? A może jednak nie do końca.
It looks like another way into the ruins there. Just gotta sneak by.
O.
It should be harder to follow me in here.
Glinthawks. Great.
No i mamy to, dobra.
I guess we're done here. Now, I can get that fire set back at the nest.
Uff.
Oh, a second tallneck part. I should get these back to the tallneck.
No i dobra, super. Ciekawe, czy będzie tak, aż tak, czy łatwe. Czy to będzie aż takie, powiedzmy, prostolinijne do zrobienia? No. Cześć, a co? Co tam słychać ciekawego? Poza bugami w Far Cry'u.
I need to put these tallneck pieces I found back where they belong. I should return these parts to their tallneck.
A to ciekawe, czy to faktycznie kwestia serwerów, czy... No to dziwne, bo w sumie wiesz, no w sumie dobra, no nie wiem.
That's how this works.
Uuu.
Whew, well, that'll keep me awake.
Tutaj. Jeden.
There we go. One more to go.
No. Gra, pozwól mi to zainstalować, no. Dziękuję.
That should do it.
Może to kwestia kolegi. Wow. Nice. Łódź podwodna. Znaczy żyraf podwodny.
Welcome back. I just need to find a way to climb aboard.
Ale ile szybciej, proszę. Ubot. Żyraf. Serio, muszę tam wejść na to najwyższe miejsce.
If I can get on land, I might be able to jump onto that tarmac.
Oczywiście twórcy nie zamierzają ułatwiać, nie? Bo no jakby po co? Dobra, tędy.
I should be able to jump onto the tarmac from here. Climbing in.
Chyba trzeba ręcznie tak opuścić tę drabinkę w razie czego. To stąd trzeba skoczyć na niego?
Made it. Now to climb up to its head.
Okej, dobra. Ten ma chyba najbardziej standardowe wspinanie z tych wszystkich, mi się wydaje. Tylko że jakby dostać się do niego nie jest najłatwiej, nie? No i pięknie.
There we go. Time to override that.
It's all right. Almost done.
No i pięknie.
Good. Got rid of that.
No to przedostatni żyraf za nami. No i pięknie. No dobra, czyli nam się tutaj to odsłoniło. Co my tu mamy? Nie licząc schronienia ogniska, schronienia... Tam siedlisko solar ptaków, to są dwie misje poboczne. Tutaj jest coś nieznanego. Możemy podskoczyć sobie tutaj, zobaczymy. I zrobimy sobie chyba te misje poboczne, które są po prostu. I wtedy... Znaczy dzisiaj Polska gra mecz ze Szkocją? Prawdopodobnie tak, ale... Gdzieś to mojej uwadze i zainteresowaniu uciekło. Siedlisko nękaczy.
Could get a stalker on my side if I get enough parts to fix its override.
Dobra, zrobimy to tak. Fame MMA jest w sobotę. Moja droga. Jest w sobotę. No nikogo, bo... Czy on został zabity? Tak, dobra.
Dobra, pozbierałem trochę ziółek.
Ready for anything now.
I wróćmy sobie tutaj. My tu coś mamy, nie? Pewnie będzie jakiś albo ognioskra, albo... No Aloy. Ognioskra. Z tej strony, dobra. Okej. Dwa sploty i tyle? I tu nic więcej nie ma? No dobra. Może też za dużo oczekuję po grze. No ale okej. Czyli tak, to mamy tutaj pozbierane. Tego na razie nie mogę zrobić. Idźmy tutaj po te dwa questy poboczne. Sobie to w tym odcinku zrobimy, a w kolejnym wrócimy już do naszej kwatery głównej.
Please, could you spare a moment?
Oczywiście, panie Homar czy Jomar to jest?
Ancestor, please. It's about my brother. I don't mean to disturb you, but I've run my request through every channel and I've gotten nowhere.
Jeszcze nie, ale ona potem fabularnie się występuje, wiesz?
Apologies. My name is Jomar. I'm the weapons officer for this expedition.
Jomar.
It's my job to ensure the troops are armed and prepared for what's out there. And I've failed to do so. My younger brother, Oris, his unit was sent to scout the tower on the northern side of the island. They should have returned by now. The Overseer has denied my request for a search party, and defying him would mean dismissal. Or worse.
You think they might be alive?
Oris has been obsessed with San Francisco ever since I can remember. He jumped at the chance to join this expedition. I have to believe that fate isn't cruel enough to make this place his tomb.
Tymek.
If you help me, I'll get you access to any weapon in my stock.
If I make my way up north, I'll look for your brother.
Thank you.
No dobra, to ruszymy.
If it helps, my brother carried an ancestral relic with him. I believe your focus might be able to pick it up.
What kind of relic?
A small metal piece dangling from a chain with a hologram of San Francisco, which is why my brother always had it with him. The diviners speculated it was some kind of beacon, inviting the ancestors to visit the city.
Speculated. So there was data on it they couldn't read.
It was deemed lost knowledge. If my brother truly is gone, could you maybe bring the relic back for me? It meant so much to Oris. I'd like to keep it safe.
No dobra, chodźmy, chodźmy.
For him.
Of course.
Pamiątka. To jest przysługa. I gdzie, w które miejsce mamy się udać po tę pamiątkę? Tutaj. No tu nas jeszcze nie było. Sobie możemy stąd bezpośrednio? Tak. Tam widziałem, że solar ptaki, także... Mam tylko nadzieję, że to nie będzie znowu wymagało latania. Ale też dziwne, że w sumie latanie, czy opcję latania dostajemy praktycznie, że na sam koniec. Praktycznie, że na sam koniec gry.
That must be the tower Jomar mentioned. And it's full of sunwings. That can't be good.
A, to ta wieża. No dobra, widzę dwa tylko. Więc jeśli dla pani to jest pełna wieża, to... A w ogóle są takie miejsca, gdzie jest... Można przycupnąć? Nie bardzo. Bardzo ładna woda w tej grze jest. A, wiesz co, no to by mogło mieć sens, wiesz, Tymek. Dobra, i teraz obstawiamy, czy on będzie na plaży bardziej.
There, on the beach. A Quen scout. I need to get closer. See if he's carrying a relic like Jomar mentioned. More dead scouts. I should check if one of them is Jomar's brother. But I'll need to get rid of those machines first. Right ammo for the right machine. In this case, plasma. I should check that scout for relics. Jomar's brother was carrying.
No matko. Mi zdzieliła.
That machine was built to kill hunters.
Dobra, kolcopysk załatwiony. Aleśmy zrobili 300 IQ move, nie? Tym obiegnięciem tej... A, tu jeszcze jeden kolcopysk, dobra, nieważne. Jak on tu wylazł? Gdzie on jest? Tutaj?
I'll give up the hunt soon enough.
Jak on przeszedł, to ja tego nie wiem. Dobra.
That's all of them. I should check the scouts.
Okej, zwłoki zbadaj.
There's no relic. Not sure if either of them are Oris. But maybe one of them dropped it as they fought off the machines? My focus might show me more.
Dobra, to będziemy szukać.
Huh. Nothing. Maybe my focus can pick up their tracks instead? There. Could be Oris. Better see where it leads.
No to jest to miejsce, które w sumie już mijaliśmy. To jest Oris, czy nie, to nie Oris?
No relic. Can't be Jomar's brother.
Nie, no pewnie będziemy musieli wejść do góry tutaj, gdzie są te solar ptaki, bo to byłoby za łatwe, gdyby było inaczej, nie? Ten sobie wybrał trasę, no. Zwiadowczą.
Bet there's another cauldron out there that has a machine.
W ogóle to, że nie ma w tej grze behemotów.
Looks like it gave chase, but Oris fought it off.
It looks like he ran inside the tower. Probably to escape those sunwings up there.
No dobra. Potrzebne do misji. No dobra, dobra, my sprawdzimy tutaj.
Tracks end here. They must have climbed up this tower.
No dobra, i teraz co? Wdrap się na wieżę. A, i to jest kolejny quest, który wymaga latania, nie?
Gotcha!
Okej, czyli tego questa też nie zrobię, bo on wymaga latania.
I need to find a way up this tower.
Fajnie, że gra pozwala. Dobra, weźmy może stąd po prostu odejdźmy. Cześć, Orłacz. No i w sumie dobranoc, jeśli tak. Dobra. A, chciałbym stąd wyjść żywy. Gdzieś powinno być ognisko, nie? Okej, dobra, to słuchajcie, wrócimy sobie do tych misji pobocznych. W tym do tego szukania tego brata już po tym, jak odblokujemy możliwość latania, żeby nie było wątpliwości, czy możemy daną misję zrobić też, czy nie. Bo szkoda, szkoda z zachodu. No ile będę czekał, aż się skończy tryb poszukiwania. Dobra, to słuchajcie. W kolejnym odcinku spotkamy się już przed bazą w takim razie. Żeby tutaj nie wyczekiwać niepotrzebnie. To co, dzięki za oglądanie i słyszymy się w kolejnym odcinku. Także do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!